Lubisz, gdy coś się dzieje? W takim razie mamy coś dla ciebie. Cześć wszystkim!
Jesteś studentem U J K i chciałbyś zacząć swoją przygodę w mediach?
Dobra, czyli tak, druga strona scenariuszu, musimy zrobić tutaj dół, szeroki kadr.
Jeszcze może to dodam.
Dobra, no to przekazuj. Chcesz rozwijać swoje umiejętności medialne pod okiem praktyka? A i słuchajcie, jeszcze tutaj włączamy tak. Oświetlenia ma za mało w tym momencie.
Dołącz do mediów akademickich Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach.
Nie czekaj, rozwijaj swoje umiejętności od zaraz. Zostań członkiem jednej z naszych redakcji, a my wszystkiego Cię nauczymy.
Telewizja, radio lub prasa. Ty decydujesz, jakie media będziesz tworzyć.
Dołącz do telewizji, radia i prasy, które tworzą studenci Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Wystarczy, że zgłosisz się przez stronę rekrutacja myślnik media u j k kropka edu kropka p l. Tam wypełnisz formularz, a my odezwiemy się do Ciebie. Zapraszamy!